Jonasz.
Co?
Jonasz, śpiewam sobie. <laughs>
My little pony! My little pony! Aaaa! Elo, elo, H20, siemanko ludziska, jestem Cichy Wuj, a to jest...
W sumie
Nie, czekaj, źle powiedziałem, a dzisiaj ze mną nie, tak!
Ej, wiesz co, w sumie jak tak dawno nie grałem, to tracę.
Właśnie, o to chodziło. To jest kolejny odcinek serii My Little Minecraft, a ze mną
Craft.
jest!
<laughs> Jestem, cześć.
Cześć, no i witamy was po dwumiesięcznej przerwie, wielki powrót jak BT95. Jesteśmy BT. I My Little Minecraft wielki, wielki powrót.
Przez te 2 miesiące remontowałem dom, żeby mieć kafelki na suficie.
Tak, i w ogóle jesteśmy na Śląsku i godomy po śląsku.
Jo.
A jo, hopie. Dobra, Gontek, więc powiedz coś, jakieś słowo wstępu, jakieś, wiesz, nie wiem, takie patetyczne przywitanie po tych 2 miesiącach i w ogóle.
Tak.
Dobrze! <laughs> Dobra, więc uwaga kochani. Dzisiaj, nie, dzisiaj jest co jest? Niedziela dzisiaj jest. I postanowiliśmy nagrać My Little Minecraft i coś zaraz wymyślimy, ale jak zanim coś wymyślimy, Maciek jeszcze powie żart, więc uwaga Maćku.
Jest. Uwaga, Jonaszu.
No. Tam, tam, tam.
Nie znam żartu żadnego.
No co? No to ja czekam, aż powiesz żart. O, to ja mam taki świąteczny żart, co ty na to?
No dawaj.
Dlaczego choinka jest chuda?
No.
Bo nie jodła.
<laughs> O kurde. <coughs> No to teraz to żeśmy... No.
No, dobra, więc przypuszczam, że w poprzednim odcinku... Nie, w poprzednim odcinku co żeśmy robili? Chyba to metro.
No metro. Właśnie to i mieliśmy...
To dzisiaj dokończymy metro i... No, więc...
Załóż kask.
A, właśnie, kask, kask. O, dobra, BHP znowu się zgadza. A dlaczego ty żeś tu zrobił jakiś rowek?
Bo ja tu miałem wenę. Ale miałem wenę 2 miesiące temu.
<laughs> Kurwa, patrzę, zamiast desek jest jakiś rowek i...
A tu nie... Czekaj, czekaj, coś tu miało być. Ja chyba wiem, tu miało być drzewna, ale tu miało być to drzewno, patrz, to, hop.
No jakiś...
I to miało być tak.
Przez sekundę myślałem, że chcesz powiedzieć woda, ale nie, czekaj, dlaczego tak? To nie możesz tego bokiem zrobić? Czekaj, czaj.
Nie, bo to tak miało być, taki design.
Ale nie, nie, a może być tak? Ej. Myśl.
Ej, ziomuś, ty mi tutaj nie inwentyrazuj mojego inwentarzu.
Będę cię inwentaryzować,
<laughs> Daj siekierkę.
Wiesz co, nie mam najlepszej, ale ten... To wiesz co, czekaj, skoczę do mojej, naszej, tej... magazynu na biedackości i bogatości i zrobimy. W ogóle trzeba mój dom przerobić, bo jest ciasny.
Tylko. Ej, czekaj, ja sobie tu nie wyłączyłem muzyki z Minecrafta i tu mi jakieś kurde nawalają. Jak sobie, co to jest, nie?
<laughs>
<laughs> Czułem się jak w introdukcji do klanu, nie?
Muzyka z Minecrafta.
Przez chwilę.
<laughs> Życie jest nobelon.
Tak mówię, kurde, odcinek z klanu nagrywam.
Odcinek z klanu. Ej, to może zrobię więcej siekierek, co?
No i mięcho jakieś przynieść, bo tylko rotten flashuję tutaj. A nie, jeszcze trochę mam.
Żarcie nie dla Maćka. Wiesz co, Maciek, ale z żarcie to może być trochę problem.
No Spoko, mam 20 na rotten flesha.
Bo mamy jabłko i dwie miski.
<laughs> To podziel. Shit.
<laughs> Na pół.
Nie umiem się obsługiwać Minecraftem. To jest za trudne. Klikam 4 i jest 4, ale nie umiem kliknąć 4.
Ale po chuj klikasz 4, człowieku.
Bo tam mam siekierkę, <laughs> a nie, bo nie potrafię budować to.
Ale to myszkiem ten środkowym ruszaj.
<laughs> Ale kółko mi w myszku nie działa.
<laughs> Jak to nie działa?
<laughs>
<laughs> Jak to nie działa? No.
No nie wiem, no zesrało się i pierło. <laughs> Miałem i nie mam. Jest tak, że kręcę, ale mi losowo wybiera, więc taka loteria trochę by była wtedy.
Aha. <laughs> Losowanie.
No patrz.
Witamy w tym, w losowaniu multilotka, nie, kumulacja kurwa, prosimy komisję o zwolnienie blokady, rozpoczynamy losowanie itemów Maćka.
Nie reklamuj multi. Patrz, tak będzie wejście takie zrobimy z tych. To wooden planks.
Z czego?
A nie, si, czekaj.
Ej, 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 Kamil. Patrz co mam, patrz co mam, patrz co mam.
Co jest? Przybon... Craft box, no ładnie.
I wiesz co zrobimy teraz z Craftboxa?
Ja to bym zjadł batona.
Wiem co zrobimy, czekaj. I chuj, nie zrobiłem tych siekier. Czekaj.
<laughs>
To jest właśnie to, zabieramy się za... I teraz jeszcze czekam na wszystkie
No i właśnie, bo dawno na nie nie było. Wszystkiego nowego roku dla wszystkich.
A właśnie, Wesołego Dnia Kobiet i w ogóle.
Wszystkiego nowego roku. To jest najlepsze.
Wszystkiego nowego. Ej, patrz, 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 patrz co zrobiłem.
A,
Patrz, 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 patrz.
panie, siekiera.
Wow.
Ale to jaka?
I wiesz co? Jeszcze później będziemy musieli naprawić podwórko.
Czemu? Ej, wiesz co, jak już wgrywamy jakieś bukity czy mody, to można by Treecapitatora wgrać, bo mi się tak bardzo chce ścinać trzy drzewa całe.
No bo... A w sumie to jest niegłupia rzecz. To jest...
A przy tych naszych... Ja to pamiętam, jak bardzo fajnie się zbierało materiały na to drzewo tamto wielkie. Tak bardzo by się wtedy przydał, ale nie pomyśleliśmy.
Ej, wiesz co? Ale ja to bym jeszcze... Ten! Ło, to zrobił tego właśnie. Nie, kurwa. Nie, bo wiesz, my mamy wgranego tego, Maciek, plugina na... Co ty kurwa za jakieś centki tutaj robisz? Co to?
To są, gościu, wystroje jak w burdelu teksańskim.
Na Śląsku.
Nie byłeś nigdy w Meksyku?
Nie, ale byłem na Śląsku.
No. Byłeś na Śląsku? Ej, właśnie, dreszcz miał do nas przyjechać. Fajnie. <laughs> Udało mi się.
<laughs>
Ej.
Czo?
<clears throat> Aniołki srają. Coraz ciemniej się robi.
No to czekaj, czarujemy dzień.
Uuu.
No nie no, przecież to jest chyba taka komenda, której możemy swobodnie używać, nikt nas nie zdisuje.
Uuu.
Chyba że zrobimy tak, że... Nie, dobra, to byłby zły pomysł.
O, patrz, i patrz, co zrobiłem.
A.
Zrobiłem schody. I teraz...
No, ale ty jesteś, wiesz, odważny, nie?
I patrz, kładziemy tutaj.
Wiem, właśnie chciałem o tym powiedzieć, żeśmy cofnęli o jedno, żeby zrobić schody w tym miejscu.
A zobacz, jak się uzupełniamy naszymi myślami. To weź to cofnij się. Tam, a ja zrobię schody i będziemy schodzić.
To też, nie? Tu od razu już. Wszystko cofamy, nie? Bo tak, tu gdzie położyliśmy deski, w sumie powinny być schody.
No, dobrze gada, dobrze gada. Hop, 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 hop.
Co tutaj z tym miejscem?
Hop, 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 hop.
Też schody tutaj? Pakujemy?
A wiesz, co ja bym zrobił? Ja bym po prostu to... Sorry, sorry.
O.
O, hop, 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 hop.
Przeżyłem, przeżyłem. Tu na bank cofamy.
Hop, hop. I czeku. I zobacz, schody się zgadzają. W ogóle nie wiem, czemu jest mi zimno.
Nie wiem, bo nie srałeś.
Ha, ha, dobry żart. Taki maćkowy żart.
<laughs>
Ja coś powiem, a ty... Bo się wysrałeś albo nie srałeś. <laughs> O Jezu, śmieszne powiedział żart o sraniu. <laughs> Ale no tak właśnie, My Little Minecraft żarty...
Wszystko dla pieniędzy.
Żarty o kupie i Śląsku.
<laughs>
Nie, jeszcze o murzynach. Powiedz jakiś rasistowski kawał.
Ej, miałem jakiś fajny. Ale tak jak powiedziałem, miałem, już nie mam.
To ale tak jak był obrazek na tej bzdzidy o leniwym czarnuchu, coś tam było, że musisz, że to jest Mumba i jemu ten... Droga do szkoły zajmuje 5 godzin. Jeśli wpłacisz dla nas $5, to kupimy bata i będziesz miał pewność, że leniwy czarnuch dotrze tam w 15 minut.
<laughs>
Ale jesteśmy źli.
Nie, oni są źli.
Czarni?
Treasure. <clears throat> No, ja sobie słucham tutaj.
Mhm.
Polecam. A ty nie masz, bo ty nagrywasz.
Czekaj, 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 zjebaliśmy, to trzeba przesunąć jeszcze? Jeszcze!
A tu nie można przesunąć tej ściany? Żeby było 3 na 3? Tak?
Albo dobra, albo dobra, albo dobra, dobra, dobra.
To zostaw, kurdupel.
Już to naprawiam, spokojnie, spokojnie, ja to zrobię. Hop, hop.
Czyli że to trzeba kopać. To nie jest My Little Minecraft.
Czemu nie?
Bo jesteśmy za bardzo ogarnięci.
No właśnie, to zrób coś nieogarniętego. Co ty robisz?
Zrzuciłem głośniki. <laughs> Tak używam słuchawek.
<laughs> No!
<laughs>
Boże. Ej, ja też bym zrzucił głośniki, ale ja nie mam głośników. Czekaj, to może zrzucę mikrofon, co ty na to?
Nie, on jest za drogi. Moje głośniki są... No, nieważne, są drogie, <laughs> tak?
Ale wiesz, że ja mam... Ej, nie, ja mam takie same głośniki, tylko że one stoją...
Też masz te creative?
No mam, tylko że stoją trochę dalej, czekaj, też je zrzucę.
A teraz mam fajne nagłośnienie podłogi.
Ej, nie zrzucę je, bo biurko je zasłania i nie mogę ich przesunąć nawet.
<laughs>
Jaka bieda.
Bieda.
<laughs>
Życie na niebogatości.
Życie na biedackości.
<coughs> Na biedakości.
Ej, to ja mam pomysł. Będziemy zgarniać hajs na tym metrze. Jak ktoś będzie chciał się przejechać, to będzie płacił nam grube dolary.
Super, tak dużo osób na serwerze.
Dwie.
<laughs>
<laughs> No to ty będziesz mi płacił i ja będę bogaty. I wiesz, będziesz jeździł, nie?
A ty mi nie będziesz płacił?
Ja tu tak wyskakuję. O! Bileciki do kontroli. A ty, a nie mam. A to będzie mandacik. 500 zł.
No jakie 500, panie? Dwie stówki są.
No bo bez legitymacji jeździsz?
Oho, a co przy mandatach występuje zniżka dla uczniów?
Tak.
<laughs> To by było dobre. <laughs> Takie, no to będzie 200 zł, ale ja mam legitymację uczniowską.
<laughs> Czaisz, tak.
A, to będzie 150.
Ej, tu czaisz tak, wiesz, jedziesz, a pan źle zaparkował. Ale ja mam legitymację. O, sorry, to nie, to będzie ten.
<laughs> Dokładnie.
Dobra, dobra, ja już nie będę. Przepraszam pana, uszanowanko i w ogóle.
W sumie to jest piknie, tylko jeszcze to bym zmienił.
Jaki piknik.
Jezus, myślałem, że ktoś do mnie mówi w pokoju, a to jest ten ze Spotify'a, ta reklama taka, nie? I coś tam, słuchaj muzyki, coś takiego, nie?
Zobaczcie, jaki on jest chamski, on w ogóle sobie słucha chamską muzyki, kiedy nagrywamy i w ogóle się nie skupia.
Treasure, ty, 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 ty. <laughs> Ej, mam taką dobrą playlistę metalową, że są dechy.
Ej, Maciek. Ale to jest na 4.
No. Czekaj. No ja wiem, ale to poszerzymy na 5.
Coś...
Tu.
Nie, czekaj. Ale...
I tu też wkręcimy jeszcze. Ale tutaj wbudujemy w ścianę tylko, żeby była taka ładna barierka. Widzisz, tak jak tu zrobiłem taką fajną barierkę.
A nie rozumiem. No ale dobra.
Damy radę.
Dobra, weź to popraw, przecież to do dupy wygląda.
Panie! Toż to wejście było piękne.
No super, zjebałem.
Zrobiłeś... <laughs> No właśnie.
Cicho. Bo dostaniesz mandat.
<laughs>
A nie masz legitymacji, nie masz? I w ogóle...
Nie mam.
Ej, nie, bo wiesz co, bo my musimy jeszcze wykopać tunel, tak by the way. I będziemy go... Dobra, to gdzie go robimy ten tunel? Najpierw do stodoły czy do drzewa?
No będzie fajne.
Ej, do stodoły czy do drzewa?
Może trzeba sobie.
Co?
Dobra, się nie zgodziliśmy teraz.
Wiesz co, jak obejrzysz sobie to nagranie jeszcze raz i posłuchasz siebie, jak teraz brzmisz, to będziesz miał beczkę.
Masz śmigowy? Bo ci chyba przerywa.
No, przerywa cię i co ty nie powiesz? Ej, co jest? Ty, internet mi chyba wysiada.
Ale to nie?
Ej, internet mi siada. Ktoś coś robi na necie.
No właśnie. No właśnie nie mi, dlatego tak mówię, że mówisz śmigowy.
Ej, co jest grane? Czekaj. No nie kradnijcie mi neta! No to nie wiem, co jest grane. Ej, nie wiem, coś mi ten, pindży. Ej, nie.
No ale już jest dobrze.
No nie jest dobrze.
Już jest lepiej.
Zjebało mi się coś z internetem.
Nie jest dobrze?
No nie jest dobrze.
Zasrało ci perło. Dobrze jest, Grey.
No chujowo jest.
Ja tu cię widzę.
Nie mogę ten.
Wysomocznie spać, możesz grać.
Czekaj, czekaj. O, dobrze jest, dobra.
Ej! No mówiłem, że jest dobrze, co się.
No nie było dobrze, człowieku.
Amalus.
Nie, nadal nie jest dobrze, bo chodzisz z screenshotami, kurwa.
I brzmisz tak dziwnie.
Ze screenshotami.
No nie wiem, znowu ten internet jest do dupy, jak ja go nienawidzę i nigdy go mi nie zmieniał.
Właśnie. Tego czasu nie zmieniam tu.
No ja pierdolę, no. Człowieku, nie idzie się zrozumieć.
Ja też. Nie wyzywaj mnie, kutasie.
No nie wyzywam ciebie, tylko ten internet, on jest do dupy. I zaraz wszyscy będą się ze mnie śmiać, cichy ma słaby internet. Co ty tu kurwa...
<laughs> Bo sami to Ja tu robię rosyjską ruletkę.
Jakby to miało być rosyjskie, to byś musiał powiesić dywan na ścianie.
To jest design z II wojny światowej. Tak robili bunkry w synu.
Tak, kurwa, ten, bazerię robili.
No.
Dobra. Ej, to zróbmy sobie taki dywan na ścianie tutaj.
Dobra, tylko trzeba jeszcze zabudować teraz.
No, człowieku, ja zaraz kończę, robię jakieś cięcie i czekam, aż ten internet mi się naprawi, bo do chuja wafla tu się nie da nic zrobić, bo nie słychać się w ogóle.
Serio, ja się
No wiem, że ty siebie słyszysz, no bo ty mówisz, człowieku, no co ty...
<laughs> Ja się lubię wkurzać, sorry. Trzeba mi Spotify coś pokazuje.
Albo mi znowu telefon się łączy z internetem i aktualizuje wszystkie aktualizacje, a potem jest ten. W ogóle, ty, stary. <clears throat> Kupiłem sobie Wiedźmina dwójkę, no nie?
No fajnie masz.
Nie, nie. W ogóle nie, bo miałem ból dupy, bo właśnie tym chujowym internetem sobie trzeba było ściągnąć jakimś cudem 10 giga aktualizacji.
O. Wait, wyłączyłem kartę graficzną. A cześć, czy działa wszystko? <laughs> Zakończyłem proces Nvidia GeForce.
Co? Co? Tutaj jak taki komunikat w tym na monitorze, że Windows wykrył, że nie masz podłączonego monitora.
No, coś takiego.
O, chyba internet wrócił do normy, bo zacząłeś normalnie mówić.
O, Fear of the Dark. Lecimy to.
O, normalnie zacząłeś mówić, super. Świniak.
Najlepsza wersja Fear of the Dark. Na Spotify masz koncertówki, są tak kochane.
Wiem, mówisz o tym już chyba szósty czy tam siódmy raz. Ja sam słyszałem tą koncertową wersję z pierdylion razy.
Ale jesteś rudy.
Nie jestem. Weź się, pozbądź tej boazerii albo zrób ją w innym kolorze, przecież to jest takie jednolite, że aż czeku.
Jesteś. Ale tylko idzie tak dotąd. Dotąd będzie gówno. Na dwa klocki.
No a... To tak jak taką farbą olejną malowane, a do góry taką normalną?
No, tak powiedzmy. Patrz, tu będziesz miał takie jak... No jak chodzisz gdzieś, to często na przykład w szkołach, pamiętasz w gimnazjum, było tak, że miałeś jeden kolor, taki pasek, a potem miałeś granicę i inny kolor, rozumiesz?
No mówię o tym, że jeden farbą olejną, drugi normalną.
Tak, no to coś takiego zrobimy.
Ale dlaczego mamy taki chujowy design mieć? Przecież ja nie lubiłem designu naszej... W ogóle dlaczego chcesz stylizować nasze metro na gimbazę?
W sumie to nie wiem. A z czego chcesz zrobić? Z tych jasnych płytek kuwetowych?
No nie wiem, choćby tak, a tą siwą... Jaki to jest kolor?
Który?
Ten.
To? Brąz.
No to ten brąz daj na ten jasny.
<laughs>
Żeby wiesz, bo tak to wiesz, jest no i taka kupa. Tak się zlewa to w jeden klocek. Nie wiem. Czekaj, skoczę po jasny.
Run to the hill.
W ogóle...
Tu, tu,
Czekaj, powiedz jakiś kawał, musisz opowiedzieć kawał.
tu, tu, tu. Dobra.
Ugh, za dużo tego nie ma.
Wow. Am, ci, am.
Zaśpiewajmy piosenkę, co ty na to?
Jako?
Nie wiem.
Dobra nuta.
Wiem, zacznijmy skreczować! Dupa! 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 Dup, dup, du, du, dup, dup, dupa! Dup, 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 dupa!
Po, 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 po.
Du, dupa!
<laughs> Dobre.
Patrz, masz tu. Ej, siurku.
Uuu, brzuski.
Brzoskwinia.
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 <laughs>
I patrz.
There's a hell.
I tu będzie stacja. I teraz jak to kurwa zrobić?
Tu, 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 tu. One, two.
Właśnie, właśnie, tak. Ja wiem, jak to zrobimy. Ty człowieku, ale ja mam plan!
Wow.
Nic tu nie ruszaj. Rób te brzuski tam.
A gdzie mam postawić te brzuski? Właśnie nie wiem.
No człowieku, masz się pozbyć tego. W tego miejsce dać brzuskę. A nad No.
Tutaj? Na tym pasku?
A jako drugi pasek, który chciałeś zrobić nad tym, daj coś inne.
No. Kurde, zmarnowałem brzuskę. Tam nie musi być.
Ej, marnujesz brzuski. Ej, właśnie, Kamil, pamiętaj, że brzuski są ten, wiesz, na wagę złota, więc nie możesz tutaj tego tak marnować. Bo w ogóle tu nigdzie nie rosną jebane brzozy, tu wszyscy są jakieś jodły, ja pierdolę.
Nie jodły.
Bo nie jodły. Czekaj, czekaj, zawiesiłem się, po coś szedłem, ale zapomniałem po co.
Ej, mam jeszcze trochę tego.
O, już wiem, przypomniało mi się, dobra.
Ej, zostało mi jeszcze trochę stodolnej czerwonej wełny. 20 chyba.
No to nie wiem, co z nią możemy zrobić, jakoś nie mam na to pomysłu.
No też nie, ale mówię tylko tak na wszelki wypadek, jakbyś jednak miał.
No wiem, jakby mi się tak... Ło, zróbmy to z czerwonej wełny.
No o, właśnie taką okazję.
Nie, nie rób żadnej czerwonej wełny, człowieku.
Ale to tylko mówię o okazji.
Lód z mobów, wełna i barwniki, węgiel, żarcie nie dla Maćka, materiały budowlane.
Narkotyki. Fajna rymowanka była.
O! Tory! Właśnie, to jest potrzebne. I...
Tory nie są potrzebne. Po co komu tory?
Czekaj. Potrzebuję jednego klocka tego. No i chuj, że nie mamy nawet stone'a. Czekaj.
I doszedłem do wniosku.
No.
Ej, Jonasz.
Co?
Doszedłem do wniosku, że kamień wolniej się kopie siekierą niż kilofem.
Co? Maciek.
Nie wiem. Wow, teraz mój internet.
Dobra, nie ma. Internet ci pada. W ogóle, nie wiem, coś internet nas dzisiaj nie lubi.
No. Też tak zauważyłem. Ale już jest normalnie.
No dobra, mniejsza. I tak wiesz, nasz czas antenowy się zbliża. To był taki, wiesz, odcinek taki typowy wielki powrót. On miał, wiesz, to tak jak BT mówi, że wiesz, jest...
Czekaj, gdzie jesteś? Czekaj, fajerwerki!
Myślałem, że na serio gdzieś znalazłeś fajerwerki. <laughs> Na co ja liczyłem?
<laughs>
Ale wiesz co, Maciek, ej, właśnie, dobra, więc wykorzystując tą chwilę, że czas kończy nasz czas antenowy i nie zrobiliśmy nadal nic ciekawego.
Jak to nie? Zobacz, jak jest design.
No dobrze, znaczy wiem, robimy przez cały czas same ciekawe rzeczy non stop, nawet gdy serwer jest wyłączony.
Tak.
Ale do czego zmierzam? Znaczy zmierzam do tego, że to była taka mała introdukcja z naszej strony.
O.
Wiecie, taki pełnometrażowy odcinek z pełnometrażowym żartem i pełnometrażowym czymś, co robimy, będzie, no nie wiem, za parę...
Palisz w piecu schodami.
No bo nie mam węgla, <laughs> zamknij się.
Jezus. A co mi się tu włączyło?
Ja w ogóle chciałem coś przekazać, jakiś przekaz niosę, człowieku, jak przekazuję wam przekaz, nakaz piękny, tak, bo to, no, właśnie, że, uwaga, nie, czekaj, Maciek, w ogóle patrz, patrz, co wymyśliłem, zanim przekażę przekaz, pokażę ci, co wymyśliłem.
O, ale... Gdzie jesteś?
Tutaj.
A, widzę cię. Znaczy widzę Nika.
No chodź tam na dół.
No idę.
No idź. Hop, hop. Patrz.
No wiem, będą dwie stacje, rozumiem. Odbijarka.
Tak, tak. Tylko wiesz co? Nie, tu muszą być chyba dwa kloce,
Czemu?
bo tutaj będzie jedna wajcha, tutaj druga wajcha, bo tak to on będzie włączał obie.
No w sumie.
A człowieku, design, człowieku, jak ten, jak na Śląsku.
To zróbmy trzy kratki, będzie symetrycznie przynajmniej.
No, o.
I po środku damy czerwoną wełnę do designu, hehe.
No i w chuj tą czerwoną wełnę, człowieku.
No nie wiem, nie chce mi się jej trzymać, patrz.
No to weź ją gdzieś wyrzuć.
Patrz. Będzie ładna. I tu dwa stone'y dasz. Wiem, mam pomysł.
Co ty, jakiś polski czerwony krzyż robisz? Odwrócona literka T. Z niczym to się nie kojarzy.
<laughs> I wajchy damy tutaj.
<laughs> Gdzie?
No tu.
Wygląda to... Dobra, nieważne. Bo uwaga, <laughs> uwaga kochani, bo z racji, że My Little Minecraft bardzo często gęsto służy mi i Maćkowi jako taka rozgłośnia. Na końcu zawsze coś mówimy takiego organizacyjnego, związanego z tym, co ja albo on robimy, no nie? Więc Maćku, chodź, chodź, bo...
No to mogę zacząć?
No a wiesz, co ja chcę powiedzieć?
No nie.
No właśnie. <laughs> O, chciałbym wam powiedzieć, że od jakiegoś czasu, przez cały czas robimy, znaczy, no ja robię i moi wspaniali oczywiście ten, <clears throat> pomocnicy, współpracownicy, których wielbię im bardzo za to dziękuję, robimy nowego Skyblocka. Znaczy, tam niby tam jest ten Skyblock, sky.cichyw i tak dalej, ale ja już mówiłem, że to nie jest mój Skyblock i nie wchodźcie tam, bo nie jest mój, znaczy... Jak chcecie, to jak chcecie koniecznie, to weźcie, ale od razu mówię, że ja nie mam nic z nim wspólnego, po prostu tamci ludzie od niego chamsko korzystają z mojej domeny nadal, no i trudno.
A ja tam wchodzę.
A ja za niedługo robię swój własny Skyblock, mój, ten mój, ale oczywiście wszystkie informacje będą, wiecie, na Facebookach, na tych, i w ogóle będzie cud, miód i orzeszki, i w ogóle będzie suprzejszy niż tamten. O, ja wam to gwarantuję i Maciek też, to będzie gwarancja Maćka, że tamten Skyblock będzie fajniejszy niż też ten.
Ale ja nadal wchodzę na ten stary Skyblock.
Ale po co?
Po prostu sobie pochodzić. I czasami w ogóle tak po prostu. Wprowadzi tam 3 życia, czaisz to? Mam bala na 3 dni. <laughs>
A weź iść. No, to by było tyle informacji z mojej strony. Właśnie, kiedy następny... Kiedy następny odcinek To tak samo jak kiedyś chciałem powiedzieć Luka. O, znowu też nie mogę powiedzieć. W ogóle nie wiem, dostałem jakiś wady wymowy, bo nie mogę powiedzieć Luka.
Grójka.
<laughs> Grójka. Maciek, to...
Skoki narciarskie! Trzeba skocznie będzie zbudować, jak w Czopkowie.
Ej, to zbudujmy gdzieś skocznię narciarską. Ej, to w następnym odcinku budujemy skocznię narciarską.
No metro, to metro między. Znaczy tylko stację, bo nie chce mi się prowadzić tunelu jeszcze.
No to więc, no, widzimy się w następnym odcinku za kiedy, Maciek? Za parę dni pewnie, co?
No coś takiego będzie.
Więc, no, trzymajcie się, uszanowanko,
Do trzeciej wilczej pełni.
<laughs> zdejmijcie kafelki z sufitu.
<laughs> Tasiajcie kutorda.
I co jeszcze? Co, życzmy im czegoś, tak na koniec.
Wszystkiego nowego roku.
Życzymy wam wszystkiego nowego roku. Ja jestem Cichy Wuj, ze mną był...
Ja.
Ja się krzyknę tak, Kasia! A, Cichy Wuj!
<laughs> Wszystko dla hajsu.
Wszystko dla pieniędzy, wszystko dla pieniędzy. To odcinek był zrobiony tylko i wyłącznie, żeby zarobić. Pewnie.
<laughs> Dokładnie.
Wszystko dla hajsu.
I się będę darł ryja.
Więc no... Co?
Czekaj, bo znowu mi się reklama włączyła <laughs> i tak nie wiem, co mówić.
No znowu się zacinam się. Maciek, zrzuć głośniki jeszcze raz. Dobrze, więc koniec, żegnamy was.
Kurde.
Woo!
Shit.
Fajerwerki.
Ale już jest.